Cześć, tu Mamik, zapraszam na Relikty Ludzkości. Grę mamy przygotowaną, powiem Wam mniej więcej, jak ją przygotować. Szybko mamy pięć kolorów reliktów. Tak samo je rozkładamy na planszy, w zależności wszystko od ilości graczy. Relikty mają symbole, tak, tu jest takie kółeczko, tu jest taki symbol, on jest w lewym górnym rogu. Tak je sobie rozkładamy, czarny market. Do tego tych kupców też w zależności ilu graczy one są, oni są odrzucane, ale według kart wykładamy ich po kolei, tak. W każdym będą trzy tutaj trzy pionki tych kupców. Jeśli nam się skończy ten deck, przetasowujemy i jedziemy sobie dalej. Nasi tutaj, nasze pionki stoją w tych dwóch miejscach. Trzeciego mamy u siebie. Każdy z graczy dostaje osiem kasy. Tor kolejności według inicjatywy na planszetce. Mamy tutaj inicjatywę. Mamy sześć kart na ręce. Do tego trzy karty, które wejdą też w zależności ilu graczy gramy. Tych kart będzie tutaj więcej lub trzy mniej, czyli tak jak tutaj na dwóch jesteśmy. Karty eventów, które będą wchodzić dopiero w drugiej rundzie. W trzeciej one się wzmocnią i to by było praktycznie wszystko. W naszym ruchu będziemy sobie robić dwie akcje, jedną po drugiej. Mogą być dwie te same. Z takiej tutaj podpowiadajki mamy akcje, które możemy wykonać, plus mamy jeszcze trzy karty do ruchu. Je nie będziemy odrzucać, ale te już będziemy odrzucać, te, które mamy na ręce. Będziemy je sobie zagrywać, wykonywać akcje. W pierwszym ruchu musimy się gdzieś wystawić, że tak powiem, położyć. Powiedzmy, że sobie, sobie zacznę w tym miejscu. Tak, i pierwszą akcję, jaką mógłbym zrobić, to jest akcja ruchu. Czyli mogę zagrać sobie kartę, bo zawsze będziemy zagrywać kartę, żeby coś zrobić. Na karcie mamy tak: symbol, kolor i tutaj zawsze są jednostki ruchu. Tak samo na tej podpowiadajce. Jeśli jest biała, tutaj to chodzi o zagranie karty, jeśli jest żółta, chodzi o kolor, jeśli jest taki symbolek, chodzi o symbol, tak? Czasami jest jeszcze wymagane, że nasz tutaj pionek musi być w odpowiednim miejscu, żeby coś wykonać. No i oczywiście jak spasujemy, to sobie karty, których nie wykorzystaliśmy, zostawiamy na ręce. Później w fazie czyszczenia yy, będą one odrzucane i plus tam sobie coś zostawimy na, na tej ręce. Te karty, które mamy do transportu, zawsze one zostaną u nas, je po prostu będziemy odwracać. W pierwszym ruchu, tak jak wspominałem, zagram sobie kartę yy, tego ruchu transportu. Tutaj są trzy jednostki, tak samo jak na tych kartach standardowo też są trzy. Przesuwamy się w ten sposób, że raz, dwa, trzy sobie idę, tak? Po tych liniach. Tutaj mamy, tak jak było to w pandemiku, że możemy sobie tu wejść, tu wyjść. Tak, tu tak samo możemy tu wejść i tu wyjść. Tu mamy tutaj strzałki, które nam podpowiadają. I to była moja pierwsza akcja. W drugiej akcji mogę sobie pobrać relikt. Pobieramy ten relikt w ten sposób, że Zagrywamy kartę koloru reliktu, którego chcemy pobrać, tak? I możemy pobrać jeden relikt jednym tutaj naszym pionkiem. Jeśli mamy dwóch pionków, maksymalnie dwa możemy pobrać. Pobieramy sobie dwa, tak? Pobieramy sobie dwa relikty. Mamy dwóch pionków, dwa relikty mogę pobrać. To idzie sobie na stos kart odrzuconych. Teraz tak, relikty umieszczamy sobie w tych miejscach i mam możliwość ułożenia tutaj na tym takim polu, ja to mówię, do zbierania setów, ale to jest pole, gdzie będziemy sobie umieszczać te relikty. Możemy umieścić ochroniarzy do tych reliktów. Czyli tak, mamy symbol, który pobraliśmy i tutaj mamy wartość, czyli szóstkę pobrałem i pobrałem sobie piątkę, tak? Jeśli wypełnię ten rząd, to dostanę natychmiastowo kartę plus jakieś tam punkty na koniec gry, które nam mi dadzą jakieś efekty. Dwie, dwie akcje wykonałem. Teraz nasz przeciwnik by sobie jechał. Następną akcją, jaką mogę wykonać, to jest wstawianie kupca do bazy. Tutaj już mamy symbol. Rozchodzi się o symbol. Musimy być jeszcze naszym pionkiem w odpowiednim tutaj w odpowiednim miejscu. Tak, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tak samo tutaj te odpowiadają. Odrzucę sobie tego, tak, z tym symbolem, po to, żeby wstawić sobie kosteczkę. Teraz opcjonalnie mogę wstawić białego i jednego z tych kolorów, jakie tutaj chcemy. Jest to ważne później do sprzedawania, do przewag, ale powiedzmy, że jeśli ja mam fioletowe relikty, no to wiadomo, że mi będzie zależeć na to, żeby fioletowe były. Teraz tak, zawsze biały idzie, tak, białego pierwszego bierzemy, tego tu. Kolejka się zrobiła, cztery są, ten wraca tutaj na pierwsze wolne miejsce, czyli wywaliłem, wziąłem sobie, dołożyłem sobie mojego kupca. I to by było praktycznie wszystko. Dokładam kupca, no i, i tych tutaj, yy, no, znaczy się moją kosteczkę i tych kupców, jeśli chcę, dokładam, jeśli nie, nie dokładam. To by była pierwsza moja akcja. Drugą akcję mogę sprzedać sobie. Tutaj muszę odrzucić jedną kartę, mogę tak samo odrzucić tą, w sensie odwrócić ją jako wykorzystaną, żeby sprzedać maksymalnie trzy relikty. Na tą chwilę mi się chyba nie opłaca to, także z tą akcją jeszcze po, poczekamy. Mamy akcję command, czyli taką jakby dowodzenia.
Tutaj z akcji dowodzenia mogę odrzucić sobie kartę z odpowiednim symbolem i tak jak w tamtej akcji marketu wsadzić sobie mojego kupca. Mogę wsadzić kupca sobie bezpośrednio tu, ale wtedy już nie dokładam tych tutaj ludków, bądź wsadzić sobie bezpośrednio tu, tak? Bądź y, ostatnia opcja to jest wziąć sobie stąd i wsadzić do zasobów. Czyli odrzucam według symbolu i dokładam sobie kupca. Plus jeśli później wejdą te tutaj karty, będę wykonywał, y, jeśli będę stąd ściągnął, będę wykonywał akcję tych kart. Tu na przykład jakbym tutaj była ta karta, ja bym to ściągnął, bym była akcja tutaj cztery kredyty za każdą tutaj wypełnioną moją kolumnę bym dostał. Następną akcją, jaką mógłbym zrobić, powiedzmy, że ten on jest tu, w czarnym markecie, odrzucić kartę z czarnym marketem, czyli z takimi robalami tutaj. Muszę mieć pionka w tym i mogę sobie do dwóch kupić albo sprzedać, tak? Kupuję w ten sposób, że one tutaj mają takie małe cyferki, czyli to jest dwa, jeden, trzy, cztery. Jeśli kupuję, no to płacę dwa plus jeden więcej, tak? Czyli trzy w tym momencie bym zapłacił za to. Je sobie odkładamy w te czarne miejsca. Tu sobie odłożymy je. Plus oczywiście mogę tą kosteczkę sobie włożyć, jeśli mi brakuje. Mogę kupić jeden danego koloru, jeśli tu by było więcej, nie mogę kupić kilku z tego samego koloru. koloru. No i sprzedaję tak samo, tylko sprzedaję już bez tego dodatkowego pieniążka, który płacimy przy zakupie. I teraz pokażę Wam akcję sprzedaży. Akcja sprzedaży, musimy odrzucić kartę, czyli nawet tą bym mógł odrzucić, ale ja mam taką pasywkę, że ja mogę sprzedać yy, według karty, tutaj według symbolu, do tego marketu, którego mnie nie ma, czyli mnie tu nie ma, bo żeby sprzedawać musimy być w tym. Plus druga, drugi warunek, musi być tam kupiec, czyli chcę sprzedać fioletowy tu, jest ten kupiec. Chcę sprzedać fioletowy tu, nie ma tego kupca, także nie sprzedam. Tak samo białego nie ma, także nie sprzedam, czyli sprzedam sobie tutaj. No i trzeciego reliktu nie sprzedam. Teraz, jeśli sprzedaję, biorę wszystkich tutaj w tym kolorze, w danym, tak, łącznie z tym tutaj dodatkowym i sprzedaję im ten relikty, one tam od, odrzuc-, odrzucamy je. Teraz tak, za każdego, y, któremu sprzedałem, dostaję dwa kasy, czyli w tym momencie osiem kasy bym dostał. osiem kasy. Mam dwa relikty sprzedane, czyli do dwóch różnych miejsc. Dostaję jeszcze dodatkowo tutaj z tej planszetki trzy kasy.
Plus kartę. I teraz najważniejsza część gry, czyli patrzymy sobie, na którego miejsca był ten fioletowy, którego sprzedajemy. On jest tutaj najbardziej pożądanym, czyli dostaje jeszcze dziewięć kasy. I to by był mój zarobek z tego. Ci idą tutaj. Moja kosteczka, którą sprzedałem, idzie do odpowiedniego tutaj marketu, którego sprzedałem. Tutaj mamy też pokazane, które są, czyli tutaj te dwa pierwsze, te środkowe i te po tamtej stronie. Tutaj są dwa. To są moje pieniążki, które zarobiłem. Ostatnią opcją, jaką mogę zrobić, to jest podmianka sobie tych kart, czyli te artefakty, które będą wchodzić na następną rundę. Mogę sobie wziąć tą kartę, odrzucić, wsadzić moją kartę. Zaznaczam kosteczką, że ta akcja jest zrobiona. Dostaję znacznik inicjatywy, że będę pierwszym graczem w następnej rundzie. To kładziemy po to, żebyśmy nie wymieniali ciągle tych kart. Teraz biorę sobie trzy tutaj te artefakty. Jednego sobie wybieram i wkładam sobie na pole, oczywiście z nim, które pasuje. Te dwa biorę i mogę albo je odrzucić, albo je po prostu kupić za podwójną cenę. Czyli jeśli bym chciał kupić, każde jest po trzy teraz, czyli bym musiał podwójną cenę, czyli sześć, dwanaście kasy bym musiał oddać. dwanaście kasy oddaję. Plus w tym momencie mogę wsadzić sobie tutaj te próbki pobrać, czyli je sobie tu wkładam. Tak, i tu już mamy zaklepane, że w następnym tutaj czyszczeniu na pewno ten kolor także wejdzie tutaj w to miejsce. No i ostatnia opcja to jest pasowanie. Dwie sobie zostawiam. No i praktycznie czekam, aż reszta graczy sobie zakończy rundę. Teraz jeśli na przykład ktoś by sprzedawał w tym markecie, powiedzmy, tu idzie, a ci wszyscy, którzy są tu, będą wylatywać stąd i są dokładani do tego miejsca. Obojętnie, czy on będzie tutaj sprzedawał i będzie zyskiwał tam dziewięć, tu będzie wchodziło, czy będzie jeden, zawsze to będą wywalani. To jest ważne, bo wtedy ta cena się dosyć szybko będzie nam zmieniała. Przy pierwszej sprzedaży jeszcze ta cena tutaj została tego fioletowego, następnie jakby sprzedawał, jeszcze bym miał też powiedzmy przewagę, ale w tym momencie jeśli bym miał te fioletowe, no to bym dosyć dużo stracił. Na końcu będziemy sobie tutaj sprawdzać, kto jest, kto ma przewagę. Dostaje pięć monetek za każde te pole, tak, czyli maksymalnie może dostać piętnaście monetek w pierwszej rundzie, a w trzeciej rundzie już piętnaście za każdą monetkę. Drugi, trzeci też coś dostaje. W drugiej rundzie, tak jak mówiłem, będą wchodzić tutaj te Te takie pomoce, tu jest też pokazane. W trzeciej rundzie one będą odwracane, są ciut mocniejsze. Tu te artefakty nam wejdą, uzupełnimy kupców, jeśli gdzieś jest czterech, będziemy odrzucać. I to praktycznie wszystko. Na koniec gry kasa się liczy, plus tutaj sobie patrzymy, jak tutaj nam wyszedł ten, tutaj, ten set zbierania, to dodajemy i ten, kto ma najwięcej punktów, wygrywa.
Jesteście po zasadach, widzieliście mniej więcej, o co chodzi w grze. Gra od jeden do czterech, ja polecam zagrać ją w pełnym składzie na cztery osoby, ponieważ tamten rynek dosyć mocno się zmienia, a to jest praktycznie całe centrum tej gry, czyli manipulacja tym kupcami, tymi zasobami, zmiana ceny, który, który teraz będzie naj, najbardziej korzystny, żeby sprzedać, i to praktycznie na czterech graczy najlepiej działa. Reszta to tam jest dołożone, to chodzenie, zbieranie tych zasobów, zagrywanie tych kart, ten set, set collection tutaj z tych reliktów, to jest wszystko dokładka. Sedno gry to jest ta manipulacja rynkiem, która na dwie osoby nie za bardzo działa, działa dosyć pasywnie, łatwo tam jest do przewidzenia parę rzeczy. Nie grałem jeszcze w solo dołożonego do tych dwóch graczy, jakby to się sprawdzało, ale gdzieś tam solo pewnie Wam nagram. Do tego mamy dodatek, który też pewnie też tam spróbuję Wam przedstawić, jak on wygląda, bo troszkę tam dodaję jedną planszę, do-, dodaję dwie frakcje. Frakcje się różnią oczywiście tymi pasywkami. Tą, którą Wam zaprezentowałem w czasie pokazywania tej, tej gry, jest moim zdaniem jedna z lepszych. Jeszcze jest taka jedna, co może pobierać z dwóch, jeden ludzik może pobierać z dwóch miejsc, też jest dosyć mocna. No ale z pomocą przychodzi nam czarny market, który nam troszkę tutaj pomaga w zbieraniu tych artefaktów, reliktów. W miarę gierka, nie wiem, jak ona wyjdzie po Polsce cenowo, ale taki dla mnie to jest średniaczek, który zagram, ale tylko w pełnym składzie. Tak jak mówiłem, jeszcze gdzieś tam dodatek leży. Mam nadzieję, że go ogram i Wam tak, także zaprezentuję. Na tą chwilę wszystko. Dzięki i do następnego.